Czy miasta jeszcze wyrabiają? Jedni uważają, że fajniej jest żyć na wsi, drudzy wybierają miasta. Nieważne, co kto woli. Fakty są takie, że coraz więcej ludzi na całym świecie chce mieszkać w miastach i się do nich przenosi. Miasta przez to strasznie puchną i często nie wyrabiają. W Tokio, stolicy Japonii, mieszka prawie tyle ludzi, co w całej Polsce. Ich życie trzeba jakoś zorganizować. Potrzebne są kanalizacja, prąd, drogi, mosty, chodniki, oczyszczalnie ścieków, śmieciarki, szkoły, sklepy, tramwaje, lotniska, parki, place zabaw, policja i budynki z lodami. Duże miasto to wielkie wyzwanie, a wielkie miasto to ogromne wyzwanie. Takich rozrastających się miast powstaje coraz więcej. To aglomeracje. Tokio, stolica Japonii. Powiem ci, że nie wyrabiam. Zaraz dobiję do czterdziestu milionów. Zaczynam się dusić. Fakt, masz tam niezły Meksyk. No i widzę, że poczułeś na własnej skórze. Chciałam Posiuś smog. Lama, gdzie ty byłaś? Chyba na futrze trzeba się oddać do prania. Nie rób tak nigdy z lamami ani z innymi żywymi i stworzeniami. Wszyscy mamy jakieś prawa. Nie wszystkie ago, aglo, aglomeracje wybierają ludziom w biedniejszych krajach. Wydaje się, że w mieście znajdą pracę i będzie im się lepiej wiodło. Tymczasem miejskie życie jest drogie i trudne. Wielu przybyszom marzą się piękne mieszkania, ale ostatecznie lądują w slumsach. Slumsy to najbiedniejsze dzielnice. Takie miasta na niby zbudowane z byle czego, często bez kanalizacji i wody w kranach. W takich miejscach bardzo ciężko się żyje. Nawet jeśli w bogatych miastach nie ma slumsów, to pojawiają się inne problemy, na przykład góry śmieci, które trzeba gdzieś wywozić, albo śmieciowe powietrze, czyli smog. Ty narzekasz? Weź nie dobijaj, amigo. Ja mam rację.
Dwadzieścia, a już ledwie, ledwie dyszę. Meksyk i stolica Meksyku. Dlaczego stolica? Dlaczego stolica? Dlaczego stolic, stolica Meksyku nazywa się Meksyk, a nie jakoś indziej? Przecież to się myli. Przecież Meksyk. Może nie chciało im się wymyślać.
Na noc go będziemy przenosić do kuchni.
Albo próbowali przy, przyoszczędzać. Ponad pięćdziesiąt procent ludzkości mieszka dziś w miastach. O śmieciach przeczytasz w naszych śmieciach, a o smogu w klimacie.